Witajcie kochani w trzecim odcinku Ręki Przeznaczenia. Zaczynamy tam, gdzie kończyliśmy i mamy zabić właśnie Królową Pyłu.
Now we play for the cup, the first of my symbols.
Tę kartę dorzucił. Moje przedmioty, wydarzenia, przeciwnicy. Widać tutaj piątkę przeciwników gdzieś była.
I've added some cards to spice up the game.
Zobaczmy na początku nasz ekwipunek.
In addition to the pain and gain decks, there are now blessings and curses.
Aha, dobra.
Choose your steps carefully.
Czyli to jest ten kurs. Czyli zaczynamy z podstawowym ekwipunkiem. I to jest w ogóle jakiś tam bandyta, także być może później do wyboru będą inne postaci, także spoko. Czyli te przedmioty, które tam wybieraliśmy, nie zaczynamy z nimi, tylko one są do wyboru tutaj potem. Dobra, idźmy. Maze of Traps, którego sami wybraliśmy. Dobra. Chodzimy, co mamy nie chodzić. Labirynt pułapek. Nie wiem, czy to jest nie ten sam przypadkiem. Tak mi coś wygląda na tego. Dobrze, że ta kamera się tak przekręca z góry, żeby ułatwić trochę. No. Aj! Myślałem, że będę szybszy trochę. Nie! Masakra! Aj, zlamiłem strasznie. 15 golda. 25 golda oraz 25 golda.
A little gold to give you a taste for it.
Spoko. 5 życia odzyskujemy. I gobliny znowu.
Goblins. I do love goblins. Truly, I haven't seen their like in years.
Dokładnie, chcieli nas okraść. No i właśnie jak chcieli już uciec, okazało się, że zabrali nam to wszystko. 3 gobliny. No i trzeba ich ciągnąć. Nie, no w sumie 6 goblinów. 3 gobliny z naszymi tymi. Chyba. 16 golda i 2 fooda nam zabrali.
A, już nie pokazują tego. Ej. A, bo nie mam tarczy. Mogę unikać tylko. Dobra. Ej! Oddawajcie moje skarby. Ciach. Złoto. Aha! Wolniej biegam faktycznie. Im więcej złota. Nie! Nie przełaź przez portal. Gnojku. Czas. Nie wiem, czy tam nie jest jeszcze jeden gdzieś. Czy jak tam się miksturkę chciał sobie popić. Faktycznie, im więcej złota, tym wolniej biegam. Ale fajne, to jest fajne, naprawdę. Podoba mi się. Tylko że kurde, 35 życia. Jeden uciekł. Rzeka.
Running water protects against many things in myth. Generally, though, it's just a pain to get past.
Dokładnie, rzeka może oddzielać od przeciwników, ale...
We play for a token now.
Dobra, gramy o token. No właśnie, tak myślałem. Huge success. Failure. Wydaje mi się, że tu. A, sukces tylko. Ale zawsze. Dokładnie, twój lekki pancerz pozwala ci przekroczyć rzekę spokojnie. Relatywnie spokojnie. Docieramy na drugą stronę. Zmarznięci i mokrzy, ale nic nam się nie stało. Także spoko. Za to będzie token potem tu. Schody.
Were you hoping this was the end? No.
Idziemy dalej.
Another floor awaits.
Ciekawe, co by się stało, gdybym nie chciał iść.
This game is still only beginning. New rules, new tools, new abilities.
O, jest ten pomocny ksiądz.
We have far to go as yet.
Czy tam mnich, czy kapłan. Dokładnie, spotykamy wędrującego kapłana, który wita nas swoimi dobrymi manierami. You look like you have been a bit of scrap. Let me tend you those wounds while I pray for your soul. Dokładnie, pozwól mi się zająć twoimi ranami, gdy będę się modlił za twoją duszę. Spoko. 25, 10 i 15. Elegancko. Stówka życia. W dobrym momencie go spotkaliśmy. Dobra, idźmy tędy.
Call for the Priest. Czyli taki wózek <laughs> też z kapłanem. Dokładnie. In Shady Grove of the Beaten Trail find a traveling merchant looking for trade with wandering adventures. Czy ja potrzebuję? No mam 60 trochę złota. Może coś kupię. Heal wounds by blessing, remove curses. Za 300. Musiałbym to kurczę zremowować. Może kupmy trochę jedzenia. 1 za czwórkę. To jest 4 za trójkę. Tak? Aha, wtedy za 11. A to jest 5 za 18. Dobra, kupmy. Może jeszcze kupmy. Dobra, myślę, że styka. Może jakiś blessing. A za 75. Także nawet nie sprawdzam, co tam by było. Dobra, wychodzimy z tego sklepu i lecimy dalej. Naprawdę, mega giera. Twisted Canyon. Znowu ten kanion z tą właśnie z tą bronią. Oczywiście idziemy. Wydaje mi się, że tu jest ten złe, więc pójdźmy tu. No właśnie, dobrze mówię. No i bieremy jedną kartę broni dostępnych. Tak? O! Udało nam się odkryć, co nadaje. Lizardmeni są specjalnie, są podatni właśnie na to. Bieremy. Może mu wyekwipujmy już. A już mam nawet wyekwipowany. Bo tamten chyba był taki po prostu darmowy. Ta siekierka była darmowa. I z automatu jest wybierana lepsza broń. Hitch Ride.
Better than trudging along a muddy road, certainly.
Znalazłem przyjaznego podróżnika, który pozwala nam się zabrać ze sobą do następnej przygody.
What brings you to play the game?
Ha! I know you will not tell me.
O, znowu ten Mr. Lionel.
Like all the rest, you are silent.
No, to samo było. To samo, to samo. Możemy dać mu chleb z naszego talerza i widać, że jest zadowolony. Dobra, mamy tarczę.
With practice and good timing, you can reflect ranged attacks.
Można go skonterować albo zreflektować właśnie pociski. <laughs> Zreflektować, odbić. No i dobra. No i ucieka, zabierając tą cebulę. Jest kolejna ta
Given how rarely one encounters the folk, you are fortunate indeed to meet Mereth again.
elfia. No, dziewica.
Or perhaps we are merely cycling around the wheel and dipping into the same memories time and time again.
Właśnie nie wiem, czy Longer Life to zwiększy mi maksymalny poziom zdrowia, czy po prostu dopełni. Ale myślę, że weźmiemy i tak właśnie karty jedzenia. 5 i 3, spoko.
I'm sure you are grateful for that.
Są schody, ale mamy nieodkrytą kartę, więc
One more step down, and we may see the end of this, or another set of stairs.
tu idziemy.
A terrifying walk to get to the Queen.
O właśnie. Rockfall.
So many potential places for an assailant to get the upper hand.
Właśnie, podczas podróżowania blisko no, wybrzeża słyszymy jakiś, nie chrobot, tylko no właśnie spadające kamienie tak naprawdę. Trzeba się schować. Failure, failure, huge failure. To jest ta karta z przodu, która była tu chyba. Aj! Jeden pain card.
Oh dear.
O, permanently zluzowaliśmy. No trudno. Bad fortune jeszcze.
Ouch.
Straciliśmy 3 golda. Jeszcze 5 golda. O, masakra. Mogłem tam nie iść.
Descend ever deeper into the subterranean.
Ale właśnie, to jest to, że tak naprawdę nie wiadomo, co się stanie. Gdzie są te karty. No i lecimy dalej.
You are close on her trail, and more confident than I had imagined. Perhaps you will play beyond this mark, and we will see your true mettle.
Dokładnie, już jesteśmy blisko królowej. Taki Spróbujmy. Spróbujmy ten skarb uzyskać. Dwie karty. Losujemy. Spróbujmy ich.
Choose from these options.
Wydaje mi się, że ta karta. Failure, kurde! No niestety.
Chyba te same pomieszczenia są, nie? Za każdym razem. Chociaż chyba nie. To ten ability, czyli ten frost. Dobra. A tu jest jeszcze ten. Pułapeczka. Bo tu ich kurde nie widzę. Dobrze, akurat stał na drodze. Strzały. Ciach. No, nie straciliśmy żadnego życia. Fajnie. Jeden equipment nasz. Do wyboru. Fortitude Bread.
A shield for the marathon, not the sprint.
Nie, to jest kurczę tarcza. Tak, wyekwipujmy ją od razu.
As pleases you.
Trochę jedzenia. Co to jest kurczę mapa? O. Trzy karty. Co prawda, gdybyśmy mieli wcześniej takie rozwiązanie, żeby było widać, co tam się dalej dzieje, to by było spoko. Dobra. Oczywiście musimy wrócić, co kosztuje nas również jedno jedzenie. Ja mogę zobaczyć, co to są za karty. Teraz.
An ambush.
Winding Trail. To jest ta nowa karta wybrana przez nas.
Hardly fair, is it?
Niespodziewanie drzewo upada na naszą drogę. Blocking the way ahead. Blokując. No i mamy jedną monster carda. Można. No właśnie, oni wyskakują za tego drzewa, krzycząc: dawaj, dawaj złoto albo zgiń. A my mówimy, że nigdy w życiu i atakujemy. No właśnie tą tchórzliwą bandę próbującą właśnie nas zastraszyć. Także you shout a battle cry and raise your weapon. I okrzyk bojowy i ruszamy do walki. Do boju. Na nich. O, fajne. Aj.
Ciach. Prosty. Też straciłem, kurczę. 5 albo 10 życia. Spoko. Mamy 3 karty. Jedną do ekwipunku.
Chains for armor, as you will.
No właśnie, to jest Light Armor, który nie daje... Daje trochę obrony, ale nie daje właśnie tego. No. Punktów przeciwko prędkości. <laughs> Dobrze to mówię w ogóle. Nie mogę, kurczę. Łatwiej jest po prostu zrozumieć po angielsku niż samemu potłumaczyć, no. Dobra. 40 golda. Spoko. Trochę jedzenia. Jedzenie nam starczy.
Bandits, eh?
Bandit Attack.
Make an enemy of one, and you've made an enemy of all. One can't help but admire their single-minded.
Znowu ten King of Dust. Ale dwóch tylko. Łatwych. Powinno nie być problemów. Zwłaszcza, że mamy tę tarczę już. No właśnie, bo jak się nie ma tarczy, to nie ma możliwości kontrowania. Ci szybcy są jacyś. No, i luz. Dwóch słabych. Także ciekawe, co się będzie działo później. Jedną kartę. 15 golda, spoko. O! Wędrujący mag. Zobaczmy, co u niego. Dokładnie, na tej ubitej drodze. Discover faraway lands. Dokładnie, ich ceny są drogie, ale może coś nas zainteresuje. No pójdźmy, pójdźmy, zwłaszcza, że mamy trochę złota i wydaje mi się, że to złoto i tak jest oddawane na końcu tej przygody. Można coś kupić. Coś kupmy. Hug Wraps. O, to jest fajne, ponieważ to są takie rękawice, które powodują klątwę, coś takiego, zwalniając naszych przeciwników. To jest za 33. Alchemical Silver.
A wonderful creation, forged of alchemical processes, but given permanent shape. I know of nothing like it.
Aha, to jest fajne. Tworzymy właśnie z tego alchemicznego srebra taką powłokę na naszej broni i to jest taki właśnie buff, który właśnie po dwójeczce jak wciśniemy, Co robi? Zwiększa prędkość ataków. Także to jest spoko.
Artifacts give you powerful abilities to use in combat.
Kupujemy to. Tu jest Hearn's Antlers. Aha, to, że Lizardmeni dostają większe obrażenia, ale nie chcemy tego. A jeszcze coś chcemy tu popatrzeć. I tu jest właśnie ten miecz Damoklesa. W 8 różnych kierunkach, ale wydaje mi się, że to weźmiemy.
It's not enough that you kill them, you'll curse them too. Interesting choice.
Dobra. Spadamy. Może coś sprzedamy, ale nie wiem, co mogę sprzedać. Mogę zwykłego shielda. Tak, bo mamy tutaj lepszego shielda. To może go sprzedajmy, chociaż za czwórkę on jest tylko. No ale
Now you can counter opponents if your timing is right.
14. Szkoda, że ten escape nie działa. Zobaczmy, czy mamy to wyekwipowane. Tak, to jest wyekwipowane. To też artefakty. Można mieć jeden z trzech. Dobra. Coś było jeszcze. Treasure chest.
A treasure chest. What more iconic emblem of success could we imagine?
Podczas eksplorowania lochu widzisz skrzynię ze skarbem na końcu korytarza. Skrzynia może przechowywać złoto czy dobra, ale komnata może mieć pułapki. Także dwa sukcesy, dwa failury. Wydaje mi się, że tu. Tak jest. Dokładnie.
Again, a token is at stake.
Nie pamiętam, co znaczyło battered. Chyba ten. Chyba zamknięta, ale wydaje się nietknięta. Dobra, spróbujmy otworzyć. Success, success, failure. Może tu. Jest. No właśnie to chciałem. Ale się w ostatniej chwili zreflektowałem, że to może nie być dobry wybór. Dokładnie. Po zamachnięciu się w zamek skrzynia oddaje nam swoje 4 karty. I token. 25 golda. Spoko.
Jedno do wzięcia. Weźmiemy to.
A knife for all and mercy for none.
To jest use i 15 golda, ale wydaje mi się, że wolałbym sporo kasy. Dzięki za tokena. Sporo kasy, ale wydaje mi się, że tu właśnie mamy ten Alchemical Silver, co wydaje mi się lepsze. Ekwipujemy go. Ponieważ prędkość ataku będzie mi potrzebna właśnie podczas Queen of Dust.
Noble causes turn to rotten enterprise.
Dokładnie. Pustynna... Jak ona się nazywała tam?
You may win this battle and send the queen to her rightful end.
Królowa?
Yet, what have you gained in the process?
Jest bardziej zabójcza i trudniejsza do zabicia niż normalny tam bandyta. Jej miecze są ostre i frequently protected by a powerful crossbow. Często tam strzela z kuszy do nas. Dobra, zobaczmy.
As you plunder the secrets of your memories, you'll gain new cards, some you wish you'd left untouched.
55. Dwa tokeny za to. I spoko. Jeszcze dwóch. A, to taka kusza. O, ja pierdzielę. Oż ja pierdzielę. Nie wiem, czy tę kuszę nie mogę załatwić. No właśnie. Kurde! Dobra, odbiłem. Strzały z kuszy. No! Ale faktycznie, ta klątwa nie była fajna. Ale spowolnił się czas po prostu, ale to fajne było.
Inevitable, I suppose. So often those who beat plowshare to sword die by the grim instruments of their industry.
The Goblet. Ładnie, puchar.
Still, she fought well and bravely, which is all I expect from my pawns and players.
Większe kontrataki. Increase stun. Czyli nasze, no, oszołomienie przeciwników trwa dłużej. New starting gear. Fajnie, nowy ekwipunek początkowy. Ale również bandyci zostali zwiększeni, szkieletory. I teraz bandyci rzucają noże. Znaczy, nożami.
You have earned the first of the symbols of my power and passed the first gate. There is no turning back now. Previously I was merciful, but now I cannot be. It is begun. I crafted each of these cards over the course of years.
Wcześniej był jeszcze ten.
You have taken them from me in mere moments.
Łagodny, ale teraz już być nie może i nie ma odwrotu. Dokładnie. To jest nasza Fool's Gold. Złoto głupców. To z tej skrzyni pewnie. Bandit Queen. Nowe te. Do wzięcia. Trochę mało tych tokenów, kurczę. Nowe przedmioty. Huge Hammer. Armor of Cold. I Fleet Cuffs.
Come, play again.
Spoko. Naprawdę spoko giera. Ale jak się domyślacie, kochani, to już jest koniec tego odcinka. Tego tutaj labiryntu, powiedzmy sobie. Tej przygody, wędrówki. Także mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli tak, to lajkujcie. Jeżeli chcecie więcej, to subskrybujcie, bo na pewno się pojawi. I do zobaczenia w kolejnym odcinku właśnie z Hand of Fate, gdzie już, kochani, zaczynamy trudniejsze walki, ale mam nadzieję, że również im sprostamy równie dobrze jak teraz, a może nawet i lepiej. Także jeszcze raz dzięki, trzymajcie się, pa pa.